W dzisiejszym odcinku poznasz fascynującą i pełną kontrastów historię króla, który rządził Polską najdłużej w jej dziejach. Odkryj, jak jeden człowiek, kierowany głęboką religijnością i ideą zjednoczenia dwóch tronów, zmienił losy kraju. Na dobre i na złe. Jeśli lubisz historię pełną intryg, tajemnic i konfliktów, koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych podróży w przeszłość. Na obrazie pędzla Marcela Bacciarellego Zygmunt III Waza patrzy na nas dumnie i nieruchomo. Spogląda spod ciemnych brwi, w ręce trzyma berło, a na ramieniu spoczywa płaszcz wykończony futrem gronostajów. Portret monumentalny, królewski, idealny dla władcy, który przez 45 lat zasiadał na tronie Rzeczypospolitej, najdłużej w historii Polski. Ale za tym portretem kryje się człowiek znacznie bardziej skomplikowany. Głęboko religijny, do szpiku kości katolik, przekonany o boskim charakterze władzy i o tym, że jego przeznaczeniem jest zjednoczenie dwóch królestw, Polski i Szwecji, w jedno silne katolickie imperium. Ten plan, choć ambitny, ciągnął się za Rzeczpospolitą jak cień, czasem w milczeniu, a czasem w huku armat i szelestu zrywanych sejmów. Kim był Zygmunt III Waza naprawdę? Królem? Marzycielem? A może ideologiem, który nie rozumiał kraju, którym przyszło mu rządzić? Dziecko między dwoma światami. Urodził się 20 czerwca 1566 roku w szwedzkim Gripsholm jako syn księcia Jana Wazy, brata króla Szwecji, oraz Katarzyny Jagiellonki, córki Zygmunta I Starego i królowej Bony. Już samo to czyniło go unikalnym. Po matce miał prawa do tronu Rzeczypospolitej, po ojcu do korony szwedzkiej. Ale jego dzieciństwo nie było beztroskie. Jan i Katarzyna przez lata byli więźniami swego królewskiego kuzyna Eryka XIV. Młody Zygmunt dorastał w atmosferze napięcia, zdrady i religijnego rozłamu. W Szwecji triumfował luteranizm, ale jego matka, gorliwa katoliczka, wychowywała syna w duchu kontrreformacji. Katolickie msze odprawiano po kryjomu, a chłopiec wychowywany był przez jezuitów i prywatnych nauczycieli związanych z Rzymem. To miało konsekwencje. Zygmunt do końca życia pozostał nie tylko wiernym katolikiem, ale i głęboko przekonanym, że jego rola polega nie tylko na rządzeniu, ale i na misji obrony wiary. Król z importu.
Gdy zmarł Stefan Batory w 1587 roku, rozpoczęła się kolejna wolna elekcja. Kandydatów było wielu. Habsburgowie, przedstawiciele rodów niemieckich, nawet car rosyjski. Ale dzięki sprawnej dyplomacji i poparciu papieża oraz hetmana Jana Zamoyskiego Zygmunt zdobył koronę. Miał 21 lat. Dla wielu Polaków był zagadką. Nie mówił po polsku. Nie znał realiów ustrojowych Rzeczypospolitej. Wnuk Zygmunta Starego. To brzmiało dobrze. Ale był też Szwedem i katolickim fanatykiem, jak mówiono za jego plecami. Zaraz po jego elekcji wybuchł konflikt. Arcyksiążę Maksymilian Habsburg, inny kandydat do tronu, nie uznał wyboru i wkroczył z wojskiem do Polski. W bitwie pod Byczyną wojska Zamoyskiego rozbiły armię Habsburga i wzięły go do niewoli. Było to militarne potwierdzenie władzy Zygmunta i jednocześnie początek napięć z możnymi Rzeczypospolitej. Korona szwedzka i marzenie o Unii w 1592 roku. Po śmierci ojca Zygmunt został także królem Szwecji. Wydawało się, że jego plan zaczyna się ziszczać. Dwa trony w rękach jednego monarchy, unia personalna, potężne imperium na północy. Ale rzeczywistość szybko zweryfikowała tę nadzieję. Szwedzki parlament, Riksdag, zgodził się na jego koronację tylko pod warunkiem, że nie będzie narzucał katolicyzmu. Zygmunt zgodził się, ale niemal natychmiast złamał tę obietnicę. Promował katolickich duchownych, ograniczał prawa protestantów, ignorował lokalne zwyczaje. W 1599 roku jego wuj, książę Karol Sudermański, wykorzystał jego nieobecność i ogłosił detronizację. Zygmunt odpowiedział militarnie, ale przegrał bitwę pod Linköping i uciekł do Polski. Tron Szwecji utracił bezpowrotnie. Wkrótce jego wuj ogłosił się królem Karolem IX. Dla Zygmunta była to klęska osobista i ideologiczna. Nigdy nie pogodził się z utratą korony. Przez następne dekady Rzeczpospolita była uwikłana w konflikty szwedzkie, z których najbardziej dramatyczny, potop, nastąpił już po jego śmierci, ale był bezpośrednią konsekwencją jego polityki. Jeśli lubisz historię pełną intryg, tajemnic i konfliktów, koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych podróży w przeszłość. Nowa stolica, stare konflikty. W 1596 roku Zygmunt III Waza podjął decyzję, która do dziś wpływa na geopolityczne centrum Polski. Przeniósł stolicę z Krakowa do Warszawy. Formalnie nie ogłoszono jej domu stolicą państwa, ale to właśnie tam zaczął urzędować dwór królewski, odbywały się sejmy i to tam kształtowała się nowa elita polityczna.
Dlaczego Warszawa? Oficjalnie ze względów praktycznych. Była bardziej centralnie położona, leżała bliżej Litwy i Prus Królewskich. Łatwiej było się stamtąd przemieszczać. Ale było coś jeszcze. Warszawa była mniej związana z opozycyjną wobec króla elitą małopolską. Dawała więcej swobody, była młodszym, bardziej plastycznym miastem niż konserwatywny jagielloński Kraków. Zygmunt nie tylko przeniósł dwór, zaczął przebudowywać Warszawę na modłę barokową. Zamówił nowe skrzydło Zamku Królewskiego, wzniósł nowe kościoły i pałace. W jego czasach Warszawa z miasta prowincjonalnego stała się centrum kultury i religii. Dziś niewiele z tych budowli przetrwało w oryginale, ale ich duch kształtuje stolicę do dziś. Król w ogniu kontrreformacji Zygmunt III był głęboko wierzącym katolikiem. Nie udawał, nie kalkulował. Był przekonany, że jego misją jako monarchy jest obrona prawdziwej wiary. W czasach kontrreformacji oznaczało to jedno – wspieranie jezuitów i ograniczanie wpływów protestantyzmu. Jako król nie wprowadził formalnego prześladowania innowierców, ale systematycznie marginalizował ich wpływy. Faworyzował katolików w nominacjach urzędniczych i sądowych, wspierał rozwój szkolnictwa jezuickiego, w tym słynnego kolegium w Braniewie. Wydawał majątki po protestanckich możnowładcach kościołowi katolickiemu. Jego dwór był niemal wyłącznie katolicki, w tym wielu duchownych. Choć formalnie obowiązywała Konfederacja Warszawska z 1573 roku, gwarantująca wolność wyznania, praktyka polityczna coraz bardziej spychała innowierców na margines. To wywołało opór szlachty, zwłaszcza protestanckiej. W 1606 roku doszło do rokoszu zebrzydowskiego, czyli zbrojnego buntu części szlachty przeciwko królowi. Choć Zygmunt wygrał militarnie, bitwa pod Guzowem 1607, politycznie musiał się cofnąć. Nigdy nie zrealizował swoich planów wzmocnienia władzy królewskiej na wzór absolutystyczny. Wojny, wojny, wojny. Zygmunt III Waza był królem, za którego panowania Polska miała największe terytorium w swojej historii. Okej, 1 milion kilometrów kwadratowych prowadziła największą liczbę konfliktów zbrojnych. Lista jest długa. Wojna ze Szwecją, od 600 do 611 i kolejne epizody. Interwencje w Rosji, tak zwanych Dymitriady. Wojna z Turcją. Bitwa pod Cekorą 1620 i wielkie zwycięstwo pod Chocimiem 1621. Walki z Habsburgami i Moskwą. W 1610 roku, w kulminacyjnym momencie interwencji moskiewskiej, polskie wojska zajęły Kreml, a bojarzy zaproponowali, by syn Zygmunta, królewicz Władysław, został carem Rosji.
Zygmunt odmówił. Nie chciał, by jego syn objął tron jako prawosławny. Uważał, że powinien przejść na katolicyzm, co przekreśliło cały plan. To była szansa historyczna, która nigdy się już nie powtórzyła. Wielu historyków uważa, że wtedy Polska mogła stworzyć realną unię z Moskwą. Ale ideologia Zygmunta była silniejsza niż polityczna kalkulacja. Jeśli lubisz historię pełną intryg, tajemnic i konfliktów, koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych podróży w przeszłość. Zygmunt III Waza był nie tylko królem, ale również miłośnikiem sztuki, architektury i rzemiosła artystycznego. Choć nie był artystą w sensie praktycznym, miał zaskakująco silne poczucie estetyki i bardzo konkretną wizję tego, jak powinno wyglądać królestwo godne katolickiego monarchy. To za jego panowania barok dotarł do Rzeczypospolitej i zaczął przekształcać jej oblicze. Styl ten, monumentalny, pełen złoceń, światła i dramatycznych kontrastów, doskonale odpowiadał ideologii kontrreformacji. Kościoły miały olśniewać wiernych i przypominać o potędze wiary. Najbardziej znane przykłady mecenatu Zygmunta. Kolumna Zygmunta w Warszawie. Pierwszy tego typu pomnik w Europie Środkowej, wzniesiony już po jego śmierci z inicjatywy jego syna, ale w duchu ojca. Rozbudowa Zamku Królewskiego w Warszawie, według włoskich wzorców z wewnętrznymi dziedzińcami, logiami i reprezentacyjnymi salami. Kaplica Wazów na Wawelu, do dziś jedna z najpiękniejszych części katedry, miejsce jego pochówku, utrzymane w stylu rzymskiego baroku. Sprowadzał architektów z Włoch, rzeźbiarzy z Niemiec, malarzy z Niderlandów. Otaczał się artystami, muzykami, zegarmistrzami i złotnikami. Miał też własną pracownię alchemiczną i interesował się mechaniką, choć nie ma dowodów, że sam coś konstruował. Astrologia i religia, dwie strony tej samej monety. Wbrew pozorom Zygmunt nie był jedynie mistykiem zapatrzonym w niebo. Choć otaczał się duchownymi, to równie często gościł astrologów i matematyków. Jak wielu władców epoki wierzył, że gwiazdy i układy planet mają wpływ na losy ludzi, także monarchów. Znane są przypadki, w których decyzje polityczne i wojskowe podejmowano w oparciu o horoskopy. Astrolog królewski Eliasz z Rawny miał wpływ m.in. na wyznaczanie dat koronacji czy sejmów. Dla Zygmunta nie było to sprzeczne z wiarą. Przeciwnie, świat był dla niego uporządkowanym mechanizmem stworzonym przez Boga, który da się czytać niczym kod. Ta synteza religii i nauki w dzisiejszym rozumieniu była typowa dla epoki, ale u Zygmunta przybierała bardzo konsekwentną formę.
Król żył według reguł, które sam uznał za boskie i z tego nie zrezygnował nawet w sytuacjach politycznej konieczności. Życie prywatne i dziedzictwo. Zygmunt dwukrotnie się żenił. Jego pierwszą żoną była Anna Habsburżanka, z którą miał kilkoro dzieci, ale większość zmarła w dzieciństwie. Po jej śmierci ożenił się z jej siostrą, Konstancją Habsburżanką, z którą miał Władysława IV, przyszłego króla Polski. Małżeństwa te miały znaczenie polityczne, umacniały sojusz z Habsburgami, ale także symboliczne. Zygmunt, mimo że walczył z protestancką Szwecją, nie próbował budować sojuszy z władcami protestanckimi. Był do końca wierny habsburskiemu modelowi katolickiego cesarstwa. Nie był znany z romansów, nie prowadził wystawnego życia, nie polował z przesadą. Wręcz przeciwnie, był powściągliwy, zamknięty w sobie, chłodny, co zjednywało mu niewielu przyjaciół na dworze. Nawet Jan Zamoyski, początkowo jego stronnikiem, z czasem się od niego odsunął.
Jeśli lubisz historię pełną intryg, tajemnic i konfliktów, koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych podróży w przeszłość. Rzeczpospolita była państwem szlacheckiej demokracji. Król nie mógł rządzić samodzielnie, a najważniejsze decyzje wymagały zgody Sejmu. Tymczasem Zygmunt wychowany był w tradycji monarchii dziedzicznej i patrzył na szlachtę jak na rozkapryszoną, krzykliwą arystokrację, która przeszkadza mu w realizacji bożych planów. Ta instytucjonalna niezgodność pogłębiała konflikty. Zygmunt dążył do wzmocnienia władzy królewskiej, ale każde jego działanie było torpedowane przez sejmiki i magnatów. Wielokrotnie próbował przeforsować podatki na prowadzenie wojen. Bezskutecznie, aż ponad 20 sejmów zostało zerwanych podczas jego panowania, często przez opozycję wobec jego polityki dynastycznej i religijnej. To rodziło napięcia, które miały konsekwencje długo po jego śmierci. Utrwaliło się przekonanie, że król nie jest partnerem, lecz zagrożeniem dla wolności szlacheckiej, a monarchia to tylko dekoracja dla ustroju, w którym rządzi klasa polityczna. Zygmunt odpowiadał milczeniem. Słynął z powściągliwości, był zamknięty, chłodny, pozbawiony charyzmy. Dla wielu był zagadką, dla jeszcze większej liczby zawodem. Nie potrafił pociągnąć za sobą ludzi. Władza była dla niego świętym obowiązkiem, nie kontraktem z narodem. Śmierć i dziedzictwo. Zmarł 30 kwietnia 1632 roku w Warszawie, w otoczeniu duchownych i rodziny. Panował przez 45 lat, najdłużej spośród wszystkich królów Polski. Jego pogrzeb miał charakter religijny i skromny, a ciało złożono w kaplicy Wazów na Wawelu, którą wcześniej sam ufundował. Zostawił po sobie zmodernizowaną Warszawę, która stała się de facto stolicą Polski, dziedzictwo kulturalne. Barok, rozwój sztuki sakralnej, architektury i edukacji, dynastie. Jego syn Władysław IV i wnuk Jan II.
Kazimierz również objęli tron, ale pozostawił też państwo uwikłane w długotrwałe konflikty, zwłaszcza ze Szwecją. Ustrojowy paraliż, który z każdym kolejnym sejmem pogłębiał słabość Rzeczypospolitej, trwały rozłam w elicie politycznej między monarchistami a stronnictwem złotej wolności. Jak go zapamiętać? Zygmunt III Waza był królem, który nie zdradzał emocji, nie przemawiał porywająco, nie szukał kompromisu. Kierował się zasadami, które uważał za boskie i niezmienne. Nawet jeśli polityka wymagała elastyczności, on wybierał dogmat. Nie był tyranem, ale też nie był wizjonerem zdolnym zmieniać bieg historii. Bardziej niż politykiem był kapłanem z koroną, monarchą, który rządził jakby z ołtarza, a nie z tronu. Jego panowanie to historia konsekwencji idei oderwanej od realiów. Dla jednych był obrońcą wiary i sztuki, dla innych upartym idealistą, który mógł więcej, ale wybrał zamknięcie w swoich przekonaniach. Dziś patrzymy na jego panowanie z mieszanką fascynacji i goryczy, bo choć pozostawił po sobie ślady w architekturze, muzyce i edukacji, to również zainicjował epokę wewnętrznego rozkładu, której apogeum miało dopiero nadejść. Kim był Zygmunt III Waza naprawdę?